Uwaga psiarze! Jeśli macie w domu małego tatka niejadka i ręce opadają wam przy każdym karmieniu, to ten filmik jest dla was. A dzisiaj będzie o... jak poskromić niejadka. Dobra człowieku, powiedzmy sobie szczerze, na niejadka sam sobie zapracowałeś, ale po kolei. Błąd podstawowy to miska z karmą dostępna dwadzieścia cztery na siedem. Przecież ja jestem łowcą i myśliwym. Jak mi zorganizujesz szwedzki stół, to żadna to dla mnie zdobycz. A więc od dzisiaj na niejadka prosta zasada. Posiłki o stałej porze. Nie zjadłeś? No trudno. Miska zabrana i widzimy się przy następnym karmieniu. Kolejna sprawa. Podjadanie. Jak przed obiadem podasz młodemu kilka przysmaczków, to się nie dziw, że później żarcie w misce zapuszcza korzenie. Hehe. Następne. Zmiana karmy co tydzień. No proszę cię, to nie konkurs kulinarny. Wybierz jedną porządną karmę, która mi smakuje i przy niej pozostańmy. Jak będziesz za dużo kombinował, to nawet argentyńska wołowina medium rare nie podejdzie. A teraz profesjonalne podpowiedzi. Specjalnie dla ciebie ode mnie. Wszelkie formy zdobywania jedzenia z użyciem mat węchowych, mat do lizania i zabawek to mega atrakcja nawet dla niejadka. Kolejna prosta sztuczka to ciepłe żarełko. Nie mówię, że masz mi serwować pieczeń wołową. No, ale trochę ciepłej wody do suchej karmy i od razu lepiej pachnie i smakuje. No i oczywiście to, co wkładasz do miski, też ma znaczenie. No człowiek, czytaj składy. To nie fizyka kwantowa. Im więcej prawdziwego mięsa w karmie, tym po prostu będzie smaczniej. A na sam koniec obowiązki, bo za to mi płacą, hehe. Szukacie najlepszej karmy dla swojego futrzastego kumpla? To mogę wam polecić markę Dobra Karma, która złamała już niejednego opornego niejadka. Potwierdzam to ja, Waldek, dyrektor do spraw smaku. Znajdziecie w dobrych sklepach zoologicznych i na hello dogs kropka p l.